Witam Was serdecznie. Idę do ogródka uciąć trochę szczypiorku. Tutaj <laughs> założyłam takie buciory, bo jest jeszcze dosyć trawa taka wilgotna. No i idę. Zaraz zakładam te rękawice i idę ciąć. Tutaj sobie jeszcze chcę obejść ten ogródek. O, tutaj. No i co? I idę. Nie? No. To jest jabłoń. To jest jabłoń. Spójrzcie, jakie piękne tulipany. No. O. Chyba widzę szczypiorek. Tak, to jest szczypiorek i właśnie przyszłam po ten szczypiorek do jajeczek. No zawsze będą smaczniejsze. No i mam. No dobrze. I już wracam. Zaraz Wam jeszcze pokażę inne tulipany. O, spójrzcie, jakie piękne kolory. O, tam pająk zmykał. Ja nie wiem, czy widzieliście to. <laughs> Jak szybko. No. O, spójrzcie. Pięknie to wygląda. No już jak wiosna jest, to wszystko budzi się do życia. Spójrzcie. Idę już tutaj po schodkach. O, tak Wam pokażę te kwiatuszki. Śliczne. No. I na ich tle szczypiorek. Haha. No okej, idę już do domu.